Cześć, jestem VanDal, a ze mną jest...
Blania Szklania!
Słuchajcie, dzisiaj robimy odcinek. Pamiętacie, jak mieliśmy basen? Na pewno to pamiętacie. Blania i ja dzisiaj postanowiliśmy, że zrobimy wrzuć to, co trzymasz do wanny challenge. W dzisiejszym odcinku każdy tysiąc łapek to dziesięć złotych. Robimy z tego mini challenge. Ja od siebie wyzywam Pacia.
Ja wzywam Abrę.
I ja wyzywam jeszcze Kubę Posta i Bondarę z kanału Kuba Post. A wy, chłopaki, w następnym odcinku możecie też wyzwać kogoś od siebie i robimy jedną wielką zabawę. Tak jak to było z basenem, będziemy się z Blanką łapać na momentach, gdzie mamy na przykład coś w rękach, dajmy na to, ja mam telefon, chociaż nie chciałbym wrzucać telefonu. No i słuchajcie, po prostu to, co będziemy trzymać w rękach, będziemy wrzucać do naszej wanny, do jakiego basenu?
Basenu.
Do wanny.
Eee!
Tutaj macie piątkę ostatnich subskrybentów. Jeżeli chcecie się tam znaleźć, co Blania trzeba robić?
Zasubskrybować Mikołaja z dzwoneczkiem.
Dobra, Blania, jak zawsze, papier, kamień, nożyce, oto kto komu pierwszy mówi. Jesteś gotowa? Trzy, cztery, jeden. VanDal zawsze miał wygrywać, a tu coś nie idzie po naszej myśli. Trzy, cztery, dwa, zero. O, o co chodzi? O co jej chodzi? Ona przyszłość przewiduje czy coś?
Przepraszam! Trzy.
Trzy, cztery. No, nie, ja się poddaję.
Dziękuję! Brawo!
Odechciało mi się nagrywać tego odcinka, ale cóż, trzeba się pogodzić z porażką. Także widzimy się, Blance daje kamerę i nie wiem, za ile ona do mnie przyjdzie, czy cokolwiek zrobi. Będę coś trzymał, będę musiał... Jeszcze musimy wannę napuścić. Także widzimy się zaraz.
O, słuchajcie, minęło właśnie około piętnaście minut, odkąd naleliśmy wodę do wanny i widziałam Mikołaja, jak z czymś szedł. I widziałam Mikołaja, jak przychodzi, więc zaskoczymy go.
Co tam?
Dzień dobry! Wrzuć do wanny to, co trzymasz.
Żarty sobie robisz.
Tak.
Żarty sobie robisz?
Patrzcie, jaki ładny iPadzik.
Żarty sobie stroisz ze mnie?
Nie?
Ej, nie, no weźmy to, wytnijmy iPada. No nigdy nie ustawialiśmy, no weź no iPada.
No.
No dobra, weź, ale jak... Jak tylko przestanie działać, to masz... <clears throat> Denerwujesz mnie, denerwujesz mnie, Blanka, wiesz? Denerwujesz mnie, bo iPada, iPada, iPada!
Jeszcze z jabłuszka.
Służyłeś mi długie lata. No muszę, muszę to robić. Mam go wrzucić tak, nie wiem, zanurzyć.
Tak. Wrzuć.
<laughs> Widziałaś te... Widziałaś te bąbelki?
Nie.
Tu poszły bąbelki. Weź go wyjmij, proszę cię. Jak go wrzuciłem, to od razu widziałem takie bąbelki powietrza, że po prostu woda do niego wpadła do sil...
O, jaka zimna!
No nie, no Blanka, no weź to iPada, weź go, no wyjmuj go, szybko.
Nie!
Czy, dawaj.
O, jaki cięższy zrobił.
Ej, on tyle nie ważył.
Pokaż. Ej, no cięższy mega jest.
On tyle...
Wylej głośniki.
Czemu on nie działa? Czemu on nie działa? Położę go tutaj. <laughs> Daj mi ręcznik. Co?
Nie też daj ręce.
Co my zrobiliśmy? Nie! No nie.
Nie!
Jeszcze się porysuję przez ciebie.
To nie przeze mnie, tylko przy...
No weź, bo nie mogę go podnieść, bo mam kamerę.
A ile miałeś procent?
Robimy... Dwa. Już się rozładował.
No to...
Robimy to?
Tak. Nie!
Czemu?
No bo będzie głośno, ja wychodzę.
Nie, czemu wychodzisz?
No bo będzie głośno.
Rzucam go na ziemię!
Dobra, trzy, dwa, jeden.
O! Weź go podnieś, bo ja mam kamerę, nie dam rady.
Nic nie...
Niezniszczalny!
Tutaj!
Nie no, to jest rysa! Dobra, możemy go rozwalić na jakimś innym odcinku. O, Blanka dostała w głowę.
Dobra.
Słuchajcie, jest mi trochę przykro, bo miałem tego iPada od komunii. Co prawda on już ledwo działał, ale tam YouTube'a, Netflixa dało się pooglądać. Zobaczysz, ja się na tobie zemszczę. Ja się zemszczę. O, jeszcze tańczy. Zemszczę się na niej, spokojnie, spokojnie. Przyjdzie na nią czas. Dobra, teraz jest moja runda, tak? No tak. Dobra, widzimy się zaraz. Słuchajcie, specjalnie wyszedłem, żeby Blanka mnie nie słyszała. Zrobimy taką, mam na nią taką małą podpuchę. Mama ma swoje trzy ulubione książki i właśnie jest w trakcie czytania. Wezmę tą książkę, schowam ją za plecami, powiem, że mam prezent, powiem trzymaj, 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 nie? Ona wtedy weźmie i ja powiem wrzuć to, co trzymasz. Jestem pewny, że jak powiem mamie, to się zdenerwuje. To może być mocne, także trzymajcie kciuki. Lecimy po książkę i lecimy ją wcisnąć Blance. Tu mamy jakąś książkę. Tą czyta chyba mama, dobra. Lecimy z tą książką teraz do Blanki. Wy plan znacie. Zobaczymy tylko, czy się uda. Mam nadzieję, że się uda. Dobra, idziemy, idziemy. Siema Blania, mam dla ciebie małą niespodziankę.
Tak.
Słuchaj, jest sprawa. Zamknij oczy, mam dla ciebie prezent. Trzymaj, prezent. Prezent.
To?
Wrzuć to do wanny. <laughs> Wrzuć to do wanny challenge. Wiesz, co to jest?
Specjalnie dla mnie widzę.
<laughs> Ale wiesz, co jest najlepsze? Że to jest książka, którą mama czyta, ale będziesz miała przypał. <laughs> Chodź, idziemy, wrzucasz to do wanny. Musisz, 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 chodź.
Nie.
Chodź, musisz to wrzucić do wanny.
Nie. Nie.
Musisz, nie masz innej opcji. Ale nie możesz powiedzieć nic mamie, ani ja też nie powiem. Też nic nie powiem mamie. Schowaj to, żeby nie widziała. No ej, dobra. <laughs> Siema.
Nie.
Wrzucaj, ale wiesz, jaka będzie awantura?
Nie.
Wrzucaj. No musisz, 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 musisz.
A mogę tylko zanurzyć?
Nie. No wrzucaj! Wrzucaj!
Już!
Nie no, musisz całą się zanurzyć.
Już!
A, patrz to! Mamo! Mamo! Chodź zobaczyć, co zrobiła Blanka. Chodź zobaczyć, co zrobiła Blanka.
Co zrobiłaś, Blanusia?
Chodź zobaczyć, co zrobiła Blanka.
Co zrobiłaś?
Nic.
Co zrobiłaś?
Co zrobiła?
Umoczyłam sobie spodnie trochę.
No gdzie to jest?
A no to po co?
No pokaż się.
Co?
No, no pokaż mamie.
<laughs> Ale obiecujesz, że się nie zdenerwujesz.
Nie wiem, ale co zrobiła?
No ale obiecujesz.
No, co zrobiła?
Gdzie ty to schowałaś pod wannę? <laughs> Mamo? Wrzuciła to do... <laughs> Ale się porozklejał.
Blanka, ja to czytam, no mądra jesteś. Dlaczego to mi wrzuciłaś?
No ale no Mikołaj mi tak kazał.
No nie moja wina, że to trzymała w rękach.
No mądrzy jesteś.
Ja tego nie trzymałam, ty mi to dałeś.
Haha, podpucha.
Pięknie.
O, tu jest jeszcze super.
Bardzo ładnie, ja tobie też rzucę książkę.
Nie!
Awantura!
Zobacz.
Awant...
Nie!
Ale co tu się dzieje? O, że co?
Jurku, tu mamuś.
Że co?
Mamuś, tu.
Jaką mówisz?
E, tu mam książki.
Czemu ty dajesz mamie? Niech mama sama sobie wybierze.
Nie!
Ty nie mogłaś wybrać.
Dobra, ja ci pokażę, możesz...
Mama nie
Nie, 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 nie.
Może...
mogła wybrać, ty też mo...
Nie, Tom.
Nie, ja chcę.
To jest moja ulubiona!
Ale to się zrobiła awantura o książkę.
Nie! To jest moja ulubiona!
Co jest? Co jest? Co jest grane? Co? Co tu się dzieje w tym...
Ty moją, ja twoją.
Co? Nie, co tu się dzieje? <laughs>
Moja też pływa, dawaj. Zobacz, co zrobiłaś z moją.
O nie. O nie!
Patrz.
Nie dam.
<laughs> O nie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? A wam... O co chodzi?
Nie!
O nie, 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 nie! Nie, nie! Co tu się stało? Co? Co tu się stało?
Proszę bardzo.
Co tu, co tu się stało w ogóle? Co jest grane? Co jest grane? Ja pierdzielę! Wy jesteście... Nie jesteście z pełna rozumu. O ja, co tu? Rzucaj! Nie! Nie! Co tu się dzieje? Przecież to jest... Przecież to jest porażka! Nie, nie, nawet się nie waż. Nie w lampy, nie w lampy, bo ja cię zrzucę jeszcze bardziej. Co? Co ty chcesz?
Przykro mi, cześć.
Co ty chcesz zrobić?
Następnym razem proszę moich rzeczy nie, nie topić. Nie rzucaj. Blanka.
Co tu się dzieje?
A głowa dostała. Nie, jestem cała mokra.
Co tu się...
Przecież to jest chore.
Co tu się stało, ty co?
Nie mam pojęcia.
O książkę mama cię wrzuciła do... do wanny? Przecież to się nie mieści w rozumie, co one zrobiły.
Mamo!
Dobra, widzimy się zaraz, bo tu akcja jest za gruba. Idę do mamy, idę do mamy się spytać, co o tym wszystkim sądzi. Co to, co to była za akcja? Czemu ty ją wrzuciłaś w ogóle do tego?
Ona mi książkę wrzuciła i mnie zdenerwowała.
No ale aż tak, żeby ją wrzucać?
Ale ty też wlecisz do wanny, jak będziecie tak robić.
Ja?
Tak.
<laughs> Jeszcze mi się oberwie. Oj, mamusiu, nie gniewaj się.
Mhm. Tak samo będziesz latał.
Wiesz, że, wiesz, że cię kochamy.
Wiem, ja was też.
Hi. Dobra, ja to stąd idę, bo tu się zaczyna robić niebezpiecznie. Teraz jest Blanki runda. Jak tak wyglądała ta runda, to ja nie wiem, co będzie w następnej.
Słuchajcie, Mikołaj jest u siebie w pokoju i trochę minęło, odkąd wrzuciliśmy mamy książkę, więc i w sumie też moją, ale zobaczymy, co teraz robi, bo nie mogę się doczekać, co wrzuci. Dzień dobry. Wrzuć do basenu to, co trzymasz.
Co?
Wrzuć do basenu to, co trzymasz.
Fotel?
No.
No chora jesteś?
No.
To się zmieści w, do basenu, do wanny, to się... Nie no, <laughs> nie wrzucałem nigdy fotel. O, jakie, jakie to ciężkie.
Poduszka.
Weź mi drzwi otwórz. Ale ty masz pomysły, Blanka. Nie wrzucałem nigdy fotelu do... Nie, przecież on się może popsuć. O, o, fotel? Ej, a wanna się nie popsuje?
Nie.
A, ale on się nie weje, mogę tak go postawić w wannie?
Tak, tak, tak. Nie musisz go położyć.
Ale on...
No musisz go położyć. Wyglądasz jakbyś... O tak, no, no.
No, nie da się go, nie da się go inaczej wsadzić.
To trzeba go tak o.
No jak on, no, jak on się nie, nie wejdzie ci bardziej, bo ma kółka.
Ech.
Mam całe kółko mokre.
Ech. I teraz weźmiesz tak.
Ty, ty go nie podniesiesz. Ty go nie podniesiesz nawet. Ale fail. Ja myślę, że Blanka zmarnowała swoją trochę rundę, bo wrzucać fotel, który i tak się nie mieści? Spoko, ja, ja, ja to wykorzystam dużo lepiej na pewno w następnej rundzie. Ona tu coś się siłuje, ale ja sobie go wytrę. Zaraz wróci do pokoju, także chill i lecimy do mojej rundy. Słuchajcie, odkąd wrzucaliśmy krzesło, minęło z piętnaście minutek. Idę teraz do Blani do pokoju. Nie liczę, że będzie coś trzymać, bo <laughs> dostała przypał i nie ma iPada, ale cicho. Lecimy, może będzie się czymś bawić, coś jej wrzucimy. Zobaczymy. Siema, wrzuć go do, ba do basenu, do wanny. Pluszaczko, ojejciu. Lubisz go?
Tedisio tulisio.
Tu liść, co?
Tedisio tulisio.
Musisz go wrzucić.
Nie, ja go mam od z przedszkola.
No i co z tego, ale musisz go wrzucić. Akurat tego pluszaka w porównaniu do krzesła, iPada i książki to myślę, że luźno. Ponurkuję, umie pływać?
Mhm.
Dawaj go.
Mam nadzieję. Przepraszam!
No, całego!
Nie, on nie umie nurkować. Już, już, już!
Całego! <laughs> Ojej, wiesz, że ci będzie seks parę dni.
Ej!
Haha, niespodzianka! Był tylko miś, nie nastawiałem się na nic więcej.
Ej! Ej, ale to jest masakra!
A dobra, widzimy się zaraz. Także my wam dziękujemy za oglądanie, może odcinek dzisiaj tylko cztery rundy, ale wiecie, ale było ciekawie, bo była książka, była awantura o to, było sporo fajnych rzeczy, mi się wydaje, że odcinek wyszedł fajnie.
Tak.
Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to co muszą zostawić?
Z łapkę w górę!
Dokładnie tak, zostawiajcie łapkę, bo lecimy. Wspieramy cele charytatywne po prostu, trzeba pomagać. No i co, wpadajcie jeszcze na kanał Blanki, na mój drugi kanał VanDal Games. Dziękujemy wam, że byliście. I co, i to chyba koniec, co?
Tak.
Dziękujemy jeszcze raz, że byliście. Trzymajcie się. Do następnego. Piona! Uuu.